Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach, na chwilę obecną i na najbliższy tydzień. Pod koniec czytania jeszcze będzie po jednej karcie z energią na najbliższy tydzień odnośnie energii ogólnej, która nam się tutaj zaraz pokaże. Także zostańcie ze mną, moi mili, zapraszam. <laughs> O, a dla niektórych to będą bardzo jakieś tutaj gwałtowne sytuacje mogą mieć miejsce. Karty mi tutaj szaleją, słuchajcie. Już pomijam to, że są śliskie, ale może być co dla niektórych z Was gorąco, zobaczymy. I jedziemy. Proszę moje wyższe ja o przesłanie na chwilę obecną, na najbliższy tydzień dla wszystkich moich widzów. Z energii teraźniejszości, moi drodzy, póki co pełna harmonia, zadowolenie, satysfakcja z tego, kogo macie w swoim życiu, co macie w swoim życiu. Dla niektórych to by oznaczało również po prostu najzwyczajniej w świecie jakąś nudę. Zobaczmy energię, słuchajcie, energię z ogólną. No i o czym ja dopiero co mówiłam, że może być dla kogoś bardzo gwałtownie. Tutaj widzę jakąś konkurencję, rywalizację, niewykluczone jakieś osoby trzecie w jakichś relacjach, w jakichś sytuacjach. Niestety niefajna energia, czyli jak byliście w tej energii harmonii, tak tutaj niestety ta harmonia wydaje się być, że będzie zaburzona w sensie. Rzecz jasna, dla niektórych z Was, ponieważ są to czytania ogólne, to nie będzie ze wszystkimi rezonował. Ponadto widzę, że ktoś może tutaj mieć jakiś konflikt wewnętrzny, czy na przykład komuś wybaczyć, czy nie, lub jakikolwiek inny. No ale te kwestie tutaj tego zadowolenia, tego spełnienia będą tutaj zaburzone poprzez jakieś osoby trzecie, jakieś nieuczciwości, w sensie ktoś może mieć jakąś osobę trzecią lub miał i tu mamy kontynuację. Czyli to spełnienie, zadowolenie, ta radość niestety będzie zastąpiona poprzez konflikty, walki, walkę, konflikt i być może osoby trzecie w tle. Zobaczmy zatem. Jedziemy dalej. Co nam się pokaże na poszczególne sfery życia? Praca, finanse na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Niektórzy z Was dostaniecie jakiegoś swoistego olśnienia.
Powera do działania Wam nie zabraknie, jakkolwiek widzę, że możecie stanąć przed jakimiś wyborami, co zakończyć, od czego się odciąć. Będziecie bardzo dużo analizowali, będziecie podchodzili do spraw zawodowych, finansowych bardzo zdroworozsądkowo. Ostatnia energia na dwójkę buław. Okej, powiem tak. Tu nie ma co rozkminiać przeszłości na 100 kawałków, na, wiecie, włosa na czworo, dlaczego coś poszło nie tak, dlaczego coś nie idzie tak, jak powinno iść. Nie należy skupiać się na tym, co było, wyjść z tej energii przeszłości, z tej energii rozkminiania, z tej energii nostalgii, bo, co jest bardzo ważne, możecie nie zauważyć jakichś potencjałów, które dosłownie możecie mieć pod samym nosem. Tylko wy będziecie tak siedzieli, tak skupieni na tej przeszłości, na tym, że coś kiedyś było lepiej, a teraz to już nie jest tak fajnie. Właśnie, moi drodzy, ważne jest to, żeby okej, przemyśleć tą sytuację, o czym mówi nam pustelnik, ale, moi kochani, zacząć działać, podejmować jakieś dobre decyzje, przede wszystkim odciąć się od tego, co wam nie służy i otworzyć się na jakieś nowe początki, moi drodzy. I poprzez takie właśnie działanie, które nam tutaj się pokazało, wtedy rzeczywiście możecie liczyć na zmianę o 180 stopni, czyli bardzo dobre wydarzenia, dobre szanse, dobre perspektywy. Przeznaczenie tutaj może zadziałać i wam pomóc w tych sprawach zawodowych, finansowych, wspomóc wasze wybory, no bo bez podjęcia jakiegoś wyboru tutaj tego zadowolenia, tych dobrych zmian z pewnością nie będzie. Pamiętajcie, tarot to wskazówki, podpowiedzi jeszcze, wiecie, to tak jakby samochód, ale bez kierowcy. Więc, moi drodzy, cały czas wy tutaj musicie mieć rękę na pulsie i podejmować dobre decyzje, nie żyć przeszłością, nie być w tym marazmie jakimś emocjonalnym, przeanalizować sytuację i, moi kochani, łapać wszelkie dobre szanse, które staną na waszej drodze. I wtedy rzeczywiście jest bardzo duży potencjał na totalną zmianę sytuacji. Zobaczmy single, singielki. Moi kochani, zobaczmy, co dla Was na chwilę obecną, na najbliższy tydzień.
Moi drodzy, Wy możecie być po pierwsze w komunikacji z kimś, kto mieszka za granicą lub z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania i to w takiej bardzo dużej komunikacji. Taką tutaj widzę sytuację. Ponadto w ogóle generalnie do przeszłości przejdzie coś, co Wam już nie sprzyjało. W sprawach uczuciowych za to pojawi się właśnie ten niesamowity pęd, ruch, bardzo dużo działania, spotkania, randki, komunikacja z kimś. Fantastycznie. Jeśli nie randki face to face, bo póki co jesteście w jakiejś odległości, no to ta komunikacja jak najbardziej bardzo, bardzo intensywna i szybka pomiędzy Wami a jakąś konkretną osobą. Zobaczmy, co dla związkowców. Witam Was, moi mili. Moi kochani, no co Wam mam powiedzieć? Jedna ze stron, już wyjaśniam, już się spieszę z wyjaśnieniami, ale sytuacja jest bardzo klarowna. Jedna ze stron cały czas kocha, zresztą dalej może dwie strony się kochać. Oczywiście, że tak, bo nikt magicznie nie przestanie kogoś kochać w ciągu jednej minuty, w cudzysłowie. Ale widzę tu sytuację, gdzie jedna ze stron będzie chciała nowego początku, dalszego rozwoju, bo cały czas szczerze kocha. Natomiast mogły być jakieś nieuczciwości i to takie naprawdę typu już grubiego kalibru, typu zdrada, czyli sekrety, tajemnice. Dlaczego sekrety, tajemnice? No bo zdrada, tak? Czy fizyczna, czy inna, w zasadzie to bez znaczenia. Zdrada to zdrada, moi kochani. Czy wy będziecie chcieli to przepracować ze swoją osobą? Pozostawiam ten wybór wam, moi drodzy. Czy będziecie chcieli skorzystać z tego nowego początku i kontynuowania waszej relacji lub nie. W razie czego zapraszam na prywatne czytania i prześwietlimy delikwenta, delikwentki. Jedziemy, moi drodzy, dalej. Rodzina, przyjaciele, osoby z otoczenia. Co tutaj dla Was? Ok.
Moi kochani, tutaj widzę wszelkiego rodzaju nowe znajomości, nowe początki, bardzo dużo pasji, ognia, działania. Wykluczając te aspekty, rzecz jasna, typu pasja, pożądanie, namiętność. No widzę tutaj jakieś podróże, jakieś spotkania. Ktoś może kogoś odwiedzić, ktoś, kto normalnie, z kim dzieli Was odległość, czyli ktoś może być z zagranicy lub mieszkać z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania. Oczywiście może być dokładnie na odwrót, w sensie no, nie zmienia to faktu, że może dzielić Was znaczna odległość. Ponadto jakieś nowe, fajne początki, działanie z wiarą i z odwagą, z pewnością siebie. Moi kochani, tutaj jest bardzo, będzie dużo dobrej komunikacji wzajemnej dobrej komunikacji, spotkania i dużo kreatywnego działania. Bardzo ładnie. Problem sytuacji. Moi drodzy, ktoś tutaj już zobaczył, znaczy w sensie inaczej, ktoś na kogoś już spojrzał z tego innego punktu widzenia. I tu będzie wyjście po prostu z jakiejś stagnacji. Ktoś po prostu zrobi jakiś znaczący ruch. Mógł zawisnąć ktoś w cudzysłowie, zastanawiając się, co mam dalej zrobić. Tu się aż prosi, że ta karta tutaj problemu, jeśli chodzi o te sprawy relacyjne, tu się aż prosi, żeby ktoś właśnie sobie tak spojrzał, zdystansował się do tej sytuacji, podjął jakąś decyzję, co dalej zrobić i po prostu faktycznie już się tego potem trzymać, moi kochani, bo ktoś z Was wyjdzie po prostu z tego zawieszenia, wreszcie podejmie jakąś decyzję. A jaka ta decyzja będzie, pozostawiam to Wam. Jeśli patrzeć na tę energię tutaj bardzo niekorzystną dla osób w stałych relacjach. Pamiętajcie, energie ogólne to nie ma prawa ze wszystkimi rezonować. W każdym razie Wy sobie coś przemyślicie i zaczniecie działać. Jaka rada na tą sytuację? Zregeneruj swoje siły psychiczne, fizyczne, przeanalizuj jakąś sytuację i znowuż zbierz myśli, zadbaj o swój mental, o swój taki stan ducha, czyli starajcie się wyciszyć jednym słowem. Potem przejdziemy, moi kochani, za chwilę dla każdego znaku zodiaku na tą energię tutaj wyjściową. Jakkolwiek zrobimy jeszcze afirmację.
Na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Z każdym dniem staję się odważniejszy i mądrzejszy. Moja przyszłość jest pełna miłości i obfituje we wszelkie dobro. Ok, i zobaczmy przesłanie z kart opiekuńczych. Działanie. No właśnie. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia, pierwszego kroku. Ok, i moi mili, jedziemy z energią dla każdego znaku zodiaku. I zaczynamy rzecz jasna od baranków. Jedziemy. Baranki. No tutaj mogą być jakieś gwałtowne sytuacje, czyli może być impulsywnie, dużo szczerych rozmów, tak, ale z rozmów, które niekoniecznie będą toczone w takiej spokojnej atmosferze, tu może być dużo impulsywnego działania. U byczków, co dalej? Byczki. U byczków, byczki, fantastyczna energia. Tutaj nic nie zakłóci waszej pełni szczęścia i miłości i waszej stabilizacji. Pełne spełnienie, pełna stabilizacja. Bliźnięta. No niestety widzę was w energii braku, tęsknoty za kimś, za czymś, za jakąś sytuacją. Moi kochani, no, tak to wygląda. Muszę czytać to, co widzę. Pamiętajcie, że to nie będzie ze wszystkimi z wami rezonowało. Bez względu, czy energie są pozytywne, czy negatywne. Są to czytania ogólne. Po prywatne zapraszam do mnie, rzecz jasna. Raczki. <clears throat> Raczki. Raczków też tutaj nie widzę. Nie będziecie tutaj w energii jakiegoś konfliktu, czyli nawet jeśli będziecie w sensie, to bez problemu pokonacie jakieś przeszkody, wyjdziecie z jakichś konfliktów z kimś. Tutaj widzę progres, ruch, dużo i szybko się może w waszym życiu zadziewać. Ktoś może odwiedzić was lub wy odwiedzicie kogoś. Generalnie bardzo fajna, pozytywna energia rozwoju, działania z odwagą i z pewnością siebie. Co niektórzy z was powrócicie do jakiejś witalności. No i oczywiście energia tutaj ta ogólna, która była dla was, potoczy się bardzo pozytywnie.
Już tak finalnie, lew. Wasza stała partnerka, wasza żona, wasz mąż, wasz partner może być bardzo ważny w tym tygodniu, ale generalnie co tu jeszcze widzę? Dużo radości, dużo zadowolenia, dużo stabilizacji. Tutaj dla Was może być również ważna jakaś czyjaś matka lub jakaś kobieta z otoczenia. Bardzo piękne energie. Panna. Panny zdecydują się na odejście z jakiejś konkretnej sytuacji z kimś lub ktoś zakończy jakąś relację, jakąś znajomość z wami. Moi drodzy, waga. Swoją drogą zobaczcie, moi drodzy, jaka piękna jest ta karta. A pamiętajcie, zakończamy jakiś stary etap, wchodzimy w nowy, to są nowe szanse i otwieramy się na to, co najlepsze. Pamiętajcie, moi mili, nie bójcie się zakończeń, rozstań i tego typu sytuacji. Królowa mieczy. Byliśmy przy wagach, zdaje się, tak. Moi kochani, wy zdecydujecie się na zakończenie jakiejś relacji, na odcięcie się od kogoś, od czegoś, od jakiejś właśnie sytuacji. Być może ktoś to zrobi i zakończy relację z wami, jakąś znajomość, jakąś sytuację. Skorpiony. Co my tu mamy? Skorpiony będą robiły swoje, skupiały się na sprawach takich codziennych, na przede wszystkim na jakimś rozwoju, ale takim rozwoju, który wymaga cierpliwości, czyli okej, będziecie mieli może jakieś projekty, jakieś swoje plany, ale będziecie w tym samym czasie wiedzieli, zdawali sobie sprawę z tego, że te plany wymagają czasu, czyli wy postawicie na cierpliwość, skorpionki. Strzelec. Zresztą no po prostu tego będzie wymagała dana sytuacja, w której się znajdziecie. Strzelce. Zobaczmy, co u strzelców. No, powiem tak, dla strzelców widzę energię, kiedy będą chciały być dalej czyimś partnerem, być dalej czyjąś partnerką. Jakiś mężczyzna w ogóle generalnie z rodziny, z waszego otoczenia może być dla was w tym czasie ważny. Ponadto, moi drodzy, no właśnie, widzicie sami.
Nawet już tego nie mam. No ponadto generalnie rzecz biorąc tutaj widzę taką dosyć dobrą pozycję, znaczy nie dosyć, tylko bardzo dobrą pozycję pod tym względem zawodowym, finansowym. Ale zamykając już ten temat, właśnie miałam to powiedzieć również, że ktoś, powiedziałam Wam, że ktoś tutaj będzie chciał pozostać albo waszym stałym partnerem lub to wy będziecie chcieli pozostać czyimś stałym partnerem. Generalnie to idzie w dwie strony, stałym partnerem, stałą partnerką. Dlaczego? Bo ktoś będzie się bał, że utraci już tak na dobre swoją do niedawna lub jeszcze obecnie stałą partnerkę, stałego partnera. Jedziemy dalej. Koziorożec. Koziołki staniecie przed taką potrzebą dokonania konkretnego wyboru, podjęcia konkretnej decyzji. Przy tym wszystkim będziecie na pewno kierowali się swoim własnym rozumem i będziecie bardzo analizowali. I jeśli zdecydujecie się, znaczy nie jeśli, bo tutaj nie ma w ogóle przeproś, tutaj ta potrzeba będzie i ona sama nie zniknie. Tu ktoś z Was podejmie, stanie przed potrzebą dokonania jakiegoś wyboru, podjęcia jakiejś decyzji, więc prędzej czy później każdy z Was będzie musiał to zrobić. Znaczy musiał nie, bo nic nikt nie musi, ale taka tutaj potrzeba będzie przed Wami podjęcia jakiejś konkretnej decyzji i widzę, że Wy podejmiecie tą decyzję, kierując się stricte zdrowym rozsądkiem. Jedziemy dalej, wodniki. Ha, wodnij się. Ostatnia energia. Nie chcę tak Was zostawić z tym. Moi drodzy, może być tak, że sytuacja, w jakiej byliście, relacyjnej, rodzinnej czy jakiejkolwiek innej, może zostać zachwiana. Pamiętajcie, robimy a propos energii ogólnej. I teraz, moi drodzy, no wy możecie, no nie będę wam tu ściemniać, będziecie w takiej energii braku, tęsknoty, braku, niesamowicie silnego obciążenia psychicznego, fizycznego. W tym samym czasie być może ktoś właśnie z waszej relacji, jakaś osoba, no cały z waszego otoczenia, no tutaj cały czas szczerze będzie was kochała, szczerze będzie chciała dobrej zmiany pomiędzy wami. Dlaczego? Bo jest was stuprocentowo zaangażowana. Jakkolwiek, moi kochani, co wy dalej z tym zrobicie? Dajcie w razie czego, jeśli macie ochotę, znać w komentarzu, bo ja wam tylko odczytuję energię do tej energii ogólnej. Wybór pozostawiam wam, co dalej zrobić macie z tym fantem. Ryby.
Moi kochani, rybki bardzo powoli, ale sukcesywnie będą szły do przodu. Czyli, moi drodzy, znowuż, jeśli tutaj weszliście w jakieś konflikty albo były osoby trzecie, to wy po prostu pójdziecie dalej. Wiecie, czego chcecie, kogo chcecie i po prostu powolutku, powolutku będziecie dążyli do osiągnięcia jakiegoś konkretnego celu w waszym życiu. Czy to będzie z tą osobą, w której byliście w konflikcie lub nie, nie na tym się tu teraz skupiamy, bo musiałabym na każdy znak robić oddzielnie każdy oddzielny rozkład. Moi drodzy, w razie czego rzecz jasna zapraszam na prywatne czytania, ale macie dobrą energię, stabilną. Idziecie, będziecie szli prosto przed siebie. Widzę tu stabilny rozwój. Moi mili, bardzo Wam dziękuję za uwagę, bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia. Bez tego nie mogę rozwijać kanału, więc bardzo Was proszę o wsparcie, jeśli lubicie moje treści. Trzymajcie się, buziaki.